Dziś w angielskim wrócimy trochę do podstaw, a mianowicie do to be, tak? To be, czyli być, ale będą tutaj takie niuanse, z którymi nawet osoby na B jeden, czyli już takie dość komunikatywne, miewają czasem problemy. I od razu podkreślę, że te błędy pewnie będziesz popełniać, pewnie zdarzało ci się popełniać, ale nawet jeżeli tak powiesz, to twój rozmówca cię zrozumie. Więc po prostu miej świadomość, że eliminując te błędy, będziesz po prostu lepiej brzmieć, naturalniej brzmieć, no i przede wszystkim poprawniej. Ok, powiedz mi takie zdanie po angielsku. Byłeś zmęczony, byłaś zmęczona. Jeżeli nie masz z tym najmniejszych problemów, super. Natomiast wierzę, że są osoby, które bardzo, bardzo, bardzo mocno chciałyby tam wsadzić was. Dlaczego? Ponieważ mamy gdzieś w głowie tak automatycznie ustalone, że was w czasie przeszłym, na przykład I was, to byłem, tak? He was, on był, she was, ona była, więc to automatycznie, tak wydaje nam się, tyczy się liczby pojedynczej. Wydaje ci się tak? Czy zdarzało ci się w przeszłości tak myśleć? Tymczasem you jest takim trochę wyjątkiem, takim trochę dziwakiem, jeśli chodzi o właśnie formę przeszłą, ponieważ powiemy were. W ogóle słowo you jest dziwne. Dlaczego jest dziwne? Bo ta kultura anglojęzyczna nigdy nie wpadła na to, że you w liczbie mnogiej to może być jakieś inne słowo. Tak? Może wymyślmy coś, że do większej grupy ludzi będziemy mówić jakoś inaczej. Tymczasem mówimy you do ciebie i you do was. Więc jeżeli ja mówię I love you, to ty nie wiesz, czy ja mówię do ciebie, czy do wszystkich. Tak? Nie wiesz tego, to jest właśnie dziwne. I tak samo będzie w kwestii was i were. Jeżeli ty byłeś, to you were. Ty byłeś zmęczony, ty byłaś zmęczona. Na przykład byłeś zmęczony po spotkaniu. You were tired after the meeting. Widzisz? You were tired. Więc automatycznie trzeba sobie wyrabiać ten nawyk, że jak mówimy ty byłeś, czy wy byliście, lecimy od razu z you were. Ja to wypowiadam tak, jakbym mówił were, że aż mi się to nie podoba. Natomiast Amerykanin pewnie powie coś w stylu you were, were. Gdzieś tam to R będzie chciał wtrącić. Jeszcze jaki Amerykanin i jaki Brytyjczyk. Pamiętaj, że możesz spotkać różne rodzaje wymowy. Więc gramatycznie you zawsze idzie w parze z were. Czy zawsze tak to wygląda w praktyce? No oczywiście, że nie, bo możesz znaleźć piosenki, w których śpiewają you was. Yeah, you was. Ale też spotkasz kogoś i to nie osobę, która uczy się angielskiego, tylko native speakera, który będzie mówić na przykład she don't like me, she don't like me. Tak powiem tylko, że jest to charakterystyczne dla pewnych slangów, natomiast znów to nie jest oficjalny angielski. Jeżeli będziesz w takiej grupie i będziesz się wychowywać w takiej grupie, możesz mówić w taki sposób. Oni tak między sobą mówią, ale to nie jest oficjalny angielski. Nadal możesz mówić w języku polskim poszłem. Nikt ci tego formalnie nie zabroni, ale czy to jest poprawne? Niekoniecznie, prawda? I to jest ten pierwszy problem, ten pierwszy błąd, który czasem może zdarza się też tobie popełniać. Daj mi znać w sekcji komentarzy, czy tak było u ciebie. Więc mając tę wiedzę, teraz mi powiedz, nie było cię tam. Nie było cię tam. Hmm? Czyli po angielsku to będzie ty byłeś nie tam. Tak to będzie mniej więcej brzmieć. Więc wiemy już, że mówimy you were not there. W skrócie powiemy you weren't there, you weren't there. Choć być może ktoś już tutaj by chciał zakombinować z jakimś podwójnym zaprzeczeniem, a do tego jeszcze wrócimy, o tym zrobimy osobny materiał. I drugi problem z to be tyczy się takiej kwestii, która u nas trochę inaczej działa. Hmm, cóż za odkrycie, już tłumaczę. Mamy na przykład takie zdanie, dość popularne, tam jest dużo ludzi, tak? Tam jest dużo ludzi. Albo gdzieś tutaj jest dużo ludzi. W języku polskim mówimy tutaj jest dużo ludzi. Widzisz? Tutaj jest dużo ludzi. Jest tyczy się liczby pojedynczej. W innym zdaniu powiemy tam są ludzie, no ale tutaj już wchodzimy w głębinę gramatyki i chyba nie chcemy tego, prawda? Nie chcemy tak głęboko wchodzić. Dlatego uprośmy to. W angielskim, jak mówimy tam jest dużo ludzi, to już musimy mieć na uwadze, że ci ludzie to jest jakaś grupa, czyli liczba mnoga. Najczęściej tak będzie. Więc powinniśmy powiedzieć there are many people. There are many people. Albo na przykład w pokoju jest dużo ludzi, to też powiemy there are many people in the room. Więc pamiętaj, staraj się pamiętać o tym, czy mówisz o jednej jakiejś osobie, jednostce, jednej rzeczy, czy o nieco większej złożoności, bo jeżeli będziesz chcieć powiedzieć, tam jest kilka telefonów, tak? Kilka telefonów, to w takiej sytuacji też powiesz there are a few phones there. There are a few devices there. Daj mi znać, czy tego typu błędy ci się czasem zdarzają. To nie są największe błędy, które skreślą twój angielski, ale one mogą być takim wrzodem na szyi. Czasem możemy coś tam nie domagać w drobnych kwestiach w angielskim. Daj mi znać, czy takie coś ci się zdarza. Ja zauważyłem ostatnio, że dość sporo osób właśnie tego typu błędy popełnia, więc może je wspólnie teraz wyeliminujemy. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam oczywiście do mnie na Jak to powiesz po angielsku. Jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, jeżeli chcesz poprawić, zautomatyzować swój angielski, no to jak to powiesz po angielsku, musisz mieć ten projekt. Cześć!